A my już tutaj na Kabatach, bardzo proszę, tytani pracy, ciężko pracują, są bardzo zadowoleni z siebie, wykonują kawał ciężkiej roboty. Ruch na Kabatach niesamowity, wszyscy jeżdżą, sprzątają, pracują, jadą do pracy, ciężko, tutaj kosiarki sobie pracują ciężko też, wożą gruz, remontują ulicę. Ludzie pracują o tej porze, naprawdę. I tutaj kosiarka, koparka, wszystko jest całkiem w dużej robocie. I musicie się być zadowoleni ze swojego życia, pamiętajcie. Zgoda buduje, przemoc rujnuje. I taka jest prawda. Zgoda buduje i przemoc rujnuje. A my tymczasem idziemy na przystanek i wracamy sobie do domciu. Więc życzymy Wam samych wspaniałości, serdeczności i bardzo miłego dnia. Wszystkiego dobrego Wam życzymy, kochani. Wszystkiego dobrego.